Więc witam Was, widzowie, to jest mój pierwszy film. No, ja po prostu będę nagrywać ogólnie z Minecrafta, z mojego serwera. Niedługo będzie otwarcie, gdzieś na początku wakacji, może trochę przed wakacjami. No, nie ma za bardzo doświadczenia w tym, ale w nagrywaniu na YouTube, ale może coś zacznę nagrywać, więc polecam zasubskrybować mój kanał, bo da mi to motywację do dalszego nagrywania. Dzisiaj sobie pobudujemy trochę End na moim serwerze. Napiszę w komentarzu, co mogę dodać. Myślę, że takie właśnie wieżyczki bardzo fajne są. Tutaj mamy sklep Endu. Na przykład możemy sobie kupić jakieś rzeczy. Pozłacana elytra. No to jest najlepsza elytra, 400 tysięcy. No pewnie znacie taki serwer jak Anarchia GG. No możecie sobie pomyśleć, że system ekonomii jest tutaj podobny, tak jak na Anarchii GG. No czyli po prostu ceny mogą być zbliżone. Więc możemy sobie, napiszcie w komentarzu, co byście chcieli. Ja sobie bym tu zbudował też coś. Co by tu sobie zbudować? No może zrobimy sobie tu taką bramę. Bo powiedzcie, czy wam się podoba i czy mnie słyszycie. Tu będzie tak. Napiszcie w komentarzu. Dobra, tu będzie dwa bloki. Taki baldachim zrobimy. Dobra, nie wiem, czy tu będzie. Kurczę, nierówne to zrobiłem. Ach, sorry widzowie. Kurczę, nie od tego rogu, nie od tego rogu. Jeszcze raz. Tu raz, dwa bloki. Dobra. Raz, dwa, blok. I raz, dwa, blok. Oj.
I raz, raz, dwa, trzy. Dobra, teraz, nie teraz, no nie, nie. Dobra, od tej lampy, dobra. To. Budować za bardzo nie umiem. Czy coś tam umiem, ale budowanie to na pewno nie jest moja najlepsza strona. Dobra, no więc tu mamy, robimy sobie takie coś. Tutaj, no, purpur jest, wziąłem sobie schodki i to będzie taki tu klimat endu. Oj, jejku, co tu się dzieje? Będę pewnie nagrywać też z survivala. Ogólnie lubię programować wszystko. Pewnie mi nie uwierzycie, ale wszystko, co tu zrobiłam, później się dowiecie, co tu jest więcej, jest zrobione przeze mnie. Zaprogramowane. Może jacyś moi koledzy tam dodali, pobudowali, ale programowanie się ja zajmuję. Ogólnie dobra. Tutaj zwykły purpur blok. No. Dajcie w komentarzu, czy ładne. Albo jakieś pomysły na filmy. No to może będę sobie filmiki nagrywać, ale na razie z Minecraftem. Bo jesteśmy na trybie. Ojejku! Mój internet, sorry. Mam taki. Dobra. Lecimy sobie, otwieramy. Polecimy sobie do endu. No. No i tak. Nie, coś tam zbuduję. W następnym filmie wam pokażę. No. Więc ja się z wami żegnam. Więc no. Nara.